Yo, ja jestem Dracula i wszystkiego najlepszego z okazji twoich sto osiemnastych urodzin.
Dzięki, tato.
Obyśmy nie spotkali debili jak ja sto dwadzieścia lat temu.
Jakich debili?
Osób, które nie słuchają
Kacpra Blonskiego.
No oby tu ich nie było.
Cześć, to my jesteśmy debilami i nie lubimy słuchać Kacpra Blonskiego. O nie, to debile, szybko uciekajmy samolotem. O jak dobrze ten pomysł z samolotem był genialny.
No oby tam nie słuchali disco Marka.
Zostań moją kotką, zostań moją.
O jak ja uwielbiam słuchać disco Marka. A, a oni słuchają disco Marka, uciekajmy.
O jak dobrze, że jestem z powrotem w domu, koniec przygód na dziś.
Łopa Minecraft style.